Już siemano, witam w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars, a dzisiaj przyszła pora, aby przetestować sobie nowego zadymiarza, jakim jest LUMI. Dzisiaj sobie go dokładnie przetestujemy, zagramy sobie na każdym trybie, jakim jest. No, a oprócz tych, no, to jest ignorujemy, bo nie wiem, te tryby są jakieś, znaczy dobra, po prostu, żeby nie jakoś bardzo długi ten odcinek nie był, ale na innych trybach sobie przetestujemy, więc zostawcie łapeczkę do góry, suba na kanale i przechodzimy do odcinka, więc co? Tak się prezentuje ten nowy zadymiarz LUMI. No i co ja wam powiem wszystko o tym nowym zadymiarzu LUMI. Ja wam wszystko powiem, więc przechodzimy do tego, jak to się będzie prezentować. A i widzowie, jeszcze chciałem wam powiedzieć, że nie będzie odcinka z testowania Phoenixa, bo no ten zadymiarz już no, wleciał do gry, więc już nie będę wam nagrywał odcinka. Ale tam jeszcze dziś, ale jeszcze wleci kolejny odcinek z nowych skinów, powiem wam, ile będą kosztować. I widzowie, to jest przesada. 90 zadymiarzy już jest w grze. 90 już będzie. 90. Nie, po prostu. Hu, hu, hu. 90. Jeszcze 10 postaci będzie mieli 100 postaci. Jest grubo, widzowie. Jest grubo. Więc, ale widzowie, a jeszcze wam powiem nowego, pokażę wam nowego skina, jakim jest Juraski Sphinx, no Jurajski Sphinx. No więc sobie teraz go kupimy. No i co? Tak się prezentuje ten skin. No, to jest rzadki skin, więc no, nie jest jakoś bardzo fajny. Więc to tyle, więc lecimy do LUMI. No i mamy tą nową postać LUMI, która wbije jest też jakoś nie za niedługo. Ach, ale tam chyba, a nie, to w sumie chyba podejrzewam, że tam jakaś chyba w kwietniu wbije ta postać, no w kwietniu raczej wbije ta postać, czyli za miesiąc. No i co? Pierwszy to chyba wam pokażę kartę, ścieżkę mistrzowską. Pierwsze mamy 1000, tam jak na każdym 150 punktów mocy, 100 kredytów, 300 punktów mocy, 2200. No i specjalna emotka za golda 1. Zajebista. <laughs> Znaczy no tam emotka jest wszędzie, no w każdym zadymiarzu. Kolejna i nowa ikonka gracza też nawet spoko. Kolejna to tytuł gracza. No to Headbanger, Headbanger. Dobra. Tytuł bez komentarzy. Dobra, gadżety to nie, to jest niech stanie się światłość. Dobra, to jest pierwszy. Mrożenie i ponuro. Tu są dwa gadżety. A ja wam tam raczej chyba nie będę tego czytał. Możecie sobie go zastopować i możecie sobie zastopować odcinek i sobie sprawdzić. No i co? A tutaj macie drugi gadżet, więc możecie sobie przeczytać. No i tutaj mamy te rzeczy, no to co jest w każdej postaci. Tutaj mamy Star Powery, spalony na 42%. Co to jest? Ej, dobra, to jest ciekawe. Zwolnione tempo. Dobra, to jest. No i tutaj dalej mamy takie coś. Dobra. No i nowy skinek też do Lumi. Ej, widzę jeszcze ten mroczny rycerz Lumi. No i widzowie, ten zadymiarz Lumi to dołączył do teamu Draco, bo to jest. No i też jest taki sam skin do Draco, więc bo mamy mrocznego rycerza Draco i mamy mroczny rycerz Lumi. Więc no, taka ciekawostka jakby. No i emotki. Teraz przechodzimy do emotek. Pierwsza emotka to jest taka. Kolejna jest taka. Taka, no taka sobie. Też fajna. Fajna, podoba mi się też. No i a no tutaj mamy płaczącą, no jak w każdym zadymiarzu. Tutaj mamy wkurzoną. Jak widać wkurzona. No i tutaj mamy taką. Jeszcze kolejna. Tak się prezentuje. Dalej mamy Clash, co bije brawo. I widzowie, zostawcie tej łapeczkę do góry, jeśli wam chcecie więcej takich odcinków. Więc polecam zostawić no subskrypcję i lajka. Bo naprawdę staram się robić lepsze odcinki. Staram się o wiele robić lepsze odcinki, ale jeszcze to nie wiem. A czy napiszcie w komentarzu, co muszę zmienić w odcinkach, żeby były bardziej ciekawe. No i tutaj mamy taką, no i tutaj mamy kolejną taką, też taka fajna. No i tutaj dalej.
Taka emotka. Ej, ta to jest. <gasps> O kurde, ej, ta emota to jest. Była fajna, dobra. Więc już mamy wszystko, więc chyba. I teraz przyszła pora, aby sobie właśnie, żeby sobie to ją przetestować na jakimś trybie. Pierwszy to chyba na solo sobie przetestujemy, no na solo. Na solo, więc lecimy. Ciekawe, jak ta postać się prezentuje, bo jak na Brawl Talku widziałem tą postać, uff, rozwala system ta postać, więc lecimy. Ej, nie, dobra, widzowie, ta postać jest tak. Ta postać. Aha, już Sphinx leci do mnie. Ej, dobra, ta postać jest mega, mega, mega fajna. Jeszcze te ataki są, no. Uff, mega ta postać mi się podoba. Ej, nie, te ataki, nie no, widzowie. Klasik, klasik. No jeszcze mnie porobią, jeszcze mnie porobią. No jeszcze mnie porobią na tym solo, <laughs> je. Dobra. Chodźcie tu. A ten gadżet co robi? Aha, takie coś, a dobra. Dobra. Uuu, jest ten karnet. To no, ten skinek do Franka z karnetu. Bo jak wiecie, dzisiaj właśnie no wyszedł nowy karnet właśnie. Nie ten pro, tylko ten zwykły, bo w grze mamy jeszcze ten karnet pro. Ej, nie, ten z... Jezu, ta postać się tak fajnie prezentuje. Mega, mega fajna. Te ataki jeszcze, ten... A jeszcze ulta nie zobaczyliśmy. Ło. I? I co? Dobrze go wyjaśniłem. No i to mi się podoba. Ale go gościa wyjaśniłem. Dobra, chodź. <gasps> O nie, ty Franku. A ty giniesz, giniesz! Giniesz. Chodź. Giniesz, gościu. Nie. Giniesz. Ej, te taki są tak fajne. Hu, gdzie? Aha, aha, to chyba po mnie już. Aha, to mamy drugą Lumi. Nie macie. No co wy tak mnie... A. Ult? Co to było? Ej, nie. Co to było w ogóle? Nie wiem, widzowie, co to było. Okej. No dobra, tak się prezentuje ta postać. Ile ten odcinek już trwa? 8 minut. O nie, 8 minut. O kurde. Albo nie, widzowie. Albo nie, robimy tak inaczej. Po prostu idziemy na no, arenkę treningową, żeby ten odcinek za długo nie trwał. Po prostu tak, żeby za No i tak. 1200. Ej, ta postać mnie rozwala. Ta postać jest... Ej, dobra.
Nie. Co no? Czekaj, co? Nie myślałem, że... Aha. A nie, dobra. O kur... Dobra. Ulta sobie przetestujemy. Dobra. Okej. Okej, dobra. Dobra, widzowie, tego nie komentuję. Co ja w tym momencie zobaczyłem w tym ulcie, to ja po prostu nie chcę jeszcze raz zobaczyć ten ult. On jest zarąbisty. Co to jest? Nie. To rzuca bomby. Oh my gosh. Nie. Dobra, widzowie. Widzowie, to jest potwierdzone, że ja tą postać odblokowuję na 100%. Jak ta postać wyjdzie do gry, wejdzie, to ja tą postać na 100 odblokowuję. Nie, nieważne. Nie zastanawiam się, odblokuję tą postać. Nie. Po prostu ta postać jest za OP. Nie. Cuhu. Co to jest? Oh my gosh. O nie. Co to jest? Ten ult jeszcze. Nie, dobra. Daję tej postaci 10 na 10 ocenę. 10 na 10. Ta postać jest mega fajna. Mega mi się podoba ta postać, więc widzowie, chyba sobie wszystko powiedzieliśmy o tej postaci. A nie to. Tak, chyba jeszcze wszystko powiedzieliśmy. Chyba nic nie przegapiłem. No dobra. A więc widzowie, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapeczkę i suba na kanale. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!